Yeah, yeah, yeah. Show me some. Show me. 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 Hey, show me some. Show me. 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 Hey, hey, hey. Diamonds in my grill, you see me shining. See me shining. twenty-fours on that Cayenne when we ride.
Siemaneczko, z tej strony Mateusz z Fejmu. Dzisiaj przychodzimy do Was z taką nietypową akcją. Robimy prezent niespodziankę dla naszego szefa Jaśka. Zobaczcie, to jego prosiaczek. Oklejamy go e, w kolory nowe z logotypami Fejmu. Wbiliśmy właśnie do Media Industry i chłopaki przygotowali dla nas projekt. Chodźcie, zobaczcie sami.
You see me shining. Just know I've been grinding. Jason's too exclusive. One on one, you'll never find it.
Wbijaj. No to dobrze, to jesteśmy. Siemanko, wbiliśmy do Media Industry i przechodzimy dalej, zobaczymy, jak będzie wyglądał projekt oklejania, jak wygląda ich firma. No i chłopaki trochę opowiedzą o swojej zajawce.
Siema Mati w ogóle.
Siema, siema.
Rafał, hej.
No to dobra, Jasiu nic nie wie, ale my wiemy. <laughs> Co? No mamy Porszaka Caymana siedemset osiemnaście. Oklejamy go na czarno yy, i kleimy złoty. Jaki to był złoty?
<laughs> Dubaj.
Dubajski złoty. Yy, autko będzie miało zmieniony kolor na folię trzy M z serii dwadzieścia osiemdziesiąt, folia wylewana. Wysoka jakość, wysoka puła, jak wszystko u nas. Eee, no zobaczmy, co się dzieje u nas na hali. Porsche już wjechało. Mamy tu parę fajnych sprzętów. Akurat przygotowujemy do wydania e, trzykołowca Can-Am. E, no co?
Co to w ogóle za, za, za kolorki są tu wrzucone polskie?
Tutaj mamy trzy M K, e, czarny połysk w metaliku, ale nie w takim jak będzie na aucie od Jasia, troszkę mniejsze ziarno, plus karbon. Było to takie pomarańczowo-zielone, niespecjalne, miał być Batmobil, no to efekt widzicie.
No i co? I mamy prosiaka, nie?
Yy. I mamy prosiaka. <laughs> No co, pełna zmiana koloru trzy M dwadzieścia osiemdziesiąt, tak jak wcześniej wspomnieliśmy. Eee, kleiliśmy trochę na Arlonie, niestety wycofali się z produkcji folii kolorowych, czego bardzo żałujemy. Przeszliśmy na trzy M K, też jest spoko.
To chyba wasz nie pierwszy prosiak, nie?
Przeszkoliliśmy się u naszych dostawców, proszę.
Nie pierwszy prosiak, nie? Już robiliście.
Nie pierwszy prosiak, yy, także generalnie te samochody trochę znamy. Yy, no co, no musimy go porządnie najpierw odtuścić, porozkręcać. Yy, no i potem ten gaz zamontować, nie? No bo bez gazu jak tyle oklejanie kosztuje, no to nie ma opcji, no Jasiu potem nie wyrobi na wachę. Także po sąsiedzku do Darka zaraz podejdziemy, yy, zaproponuję jakąś dobrą instalkę. Yy, no co, yy, auto ładne, ale będzie jeszcze ładniejsze.
To co? To co robimy dalej? Zobaczymy, czym chłopaki się tu zajmują w firmie, ich sprzęcik do robienia rzeczy. Później przyjdziemy, zrobimy bonus L P G. No i co? I spotkamy się kilka dni później. Zobaczymy reakcję Jaśka, czy mu się spodoba. No i zobaczymy, jak to finalnie wygląda. Siemano.
Never stop dreaming.
Niespodzianka, jak zaprzyjaźniona firma i nie mam jednego samochodu na parkingu. No to chyba, to chyba niespodzianka tylko odnośnie samochodu.
Oddajemy niespodziankę.
O, aż mnie ciarki przeszły. Kurwa, była moja... Ja pierdolę, jeszcze złotko wrzucili. Kurwa, był czerwony kapturek, to teraz będzie Fejmowóz, ale Batmobil chyba bardziej, co? No kurwa, kozacko to wyszło. Ja cię nie pierdolę. Czyli pierwszy fejmowóz na Śląsku. Dobra, nie używamy przekleństw. Nie no, mega.
Pokażę Ci niespodziankę. Zamontowaliśmy jeszcze
Daran, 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 daran. Uwaga.
gazik.
Kurwa.
Trochę wlew tam jedzie sobie.
A tutaj twórca naszej niespodzianki, bo widzę, że pogadaliście wcześniej.
Musisz podjechać do Dareczka.
Jechać na regulację, to jest po tysiącu kilometrach, wiesz o co to jest ale.
To jest bonus, bonus L P G.
No powiem wam. No, no dobra, to będzie...
Wszystkiego się spodziewałeś, ale takiego.
A, czyli ja rozumiem, że on wygląda, tylko nie jeździ.
Ale odpala.
Że ma bardzo powoli, ma powolutku ma.
Tylko wiesz co, nie daliśmy radę schować wlewu pod ten, pod klapkę.
Ty, no zobacz, inaczej się nie dało, no.
Nie dało się inaczej.
To, tak, to musi zostać, wiesz, to jest wizytówka tej firmy i mojej firmy, no nie?
Właśnie. A tak naprawdę to jest fake. Dobra, zaraz pożegnam.
Nie.
Ja pierdzielę, miał Porsche na gaz. To już by nie był Batmobil, tylko gazowóz. No generalnie wtedy powinna być na tym wszystkim reklama P G N I G, k***a, a nie...
Proszę do pełna. Dziękujemy tą zabawkę.
Bo mi to cały czas nie, bo mi to cały czas nie pasuje, nie?
Oznaczamy Mariusza Pudzianowskiego.
Dzięki za dobrą robotę.
I've been up and I've been down and I done seen it all. Was in the gym working my shot, now they pass me the ball. They never answer when I call, now I'm the one they call. I done been up and I've been down and I done seen it all.
it all.